PKP Polskie Linie Kolejowe i firma Warbud S.A. podpisały umowę na budowę nowych skrzyżowań dwupoziomowych na szlaku Warszawa-Gdynia w Ciechanowie i okolicy. W Ciechanowie na ulicy Spółdzielczej zbudowany zostanie wiadukt drogowy, a na ulicy Gąseckiej wiadukt kolejowy. Poza miastem w kierunku Mławy powstaną także przejścia podziemne i wiadukt drogowy. Wartość umowy to prawie 42 miliony złotych. Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Przypomnijmy, że wcześniej podpisano umowy na budowę skrzyżowań na ulicach Kasprzaka i Mleczarskiej. Budowana jest też kładka dla pieszych i rowerzystów w rejonie ulicy Przytorowej. Kiedy te inwestycje zostaną zakończone? W tej chwili trudno jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie dotyczące skrzyżowania z ulicami Kasprzaka i Mleczarską, ponieważ mamy niezależne od nas opóźnienie, informuje Maciej Dudkiewicz z Centrum Realizacji Inwestycji PKP PLK.